Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu. Tym razem chodzi o moduł copy Pythona.
Koncentrując się na różnicach między płytkimi a głębokimi kopiami, przedstawiamy jasne wyjaśnienie, od podstawowych mechanizmów duplikowania obiektów po zastosowania w klasach niestandardowych, wraz z praktycznymi przykładami.
Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu.
Moduł copy w Pythonie jest standardowym modułem do obsługi duplikowania, kopiowania obiektów. Celem jest zrozumienie różnicy między kopiami płytkimi i głębokimi oraz możliwość kontrolowania zachowania kopiowania dla obiektów niestandardowych. Tutaj ilustrujemy zachowanie płytkich kopii dla obiektów mutowalnych, takich jak listy i słowniki. Płytka kopia duplikuje tylko obiekt najwyższego poziomu i współdzieli wewnętrzne referencje. W tym kodzie lista najwyższego poziomu jest zduplikowana, ale wewnętrzne podlisty są współdzielone przez odwołanie, więc shallow jeden append dziewięćdziesiąt dziewięć znajduje odzwierciedlenie także w original. To typowe zachowanie płytkiej kopii. Głęboka kopia rekurencyjnie duplikuje obiekt oraz wszystkie jego wewnętrzne referencje, tworząc niezależny obiekt. Używaj jej, gdy chcesz bezpiecznie zduplikować złożone, zagnieżdżone struktury. W tym przykładzie zmiany w deep nie wpływają na original. Deep copy kopiuje cały graf obiektów, tworząc niezależną replikę. Wybór rodzaju kopii powinien wynikać ze struktury obiektu i celu, jaki chcesz osiągnąć. Jeśli nie chcesz, aby zmiany wewnętrznych elementów mutowalnych wpływały na obiekt oryginalny, właściwe będzie użycie deep copy. Dzieje się tak, ponieważ rekurencyjnie duplikuje cały obiekt, tworząc całkowicie niezależną kopię.
Z drugiej strony, jeśli wystarczy zduplikować jedynie obiekt najwyższego poziomu i zależy Ci na szybkości oraz oszczędności pamięci, bardziej odpowiednia będzie copy, kopia płytka. Obiekty niemutowalne, na przykład int, str oraz krotki o niemutowalnej zawartości, zazwyczaj nie wymagają kopiowania. Copy, copy może, gdy to zasadne, zwrócić ten sam obiekt. Ponieważ kopiowanie obiektów niemutowalnych daje niewielkie korzyści wydajnościowe, ten sam obiekt może być ponownie użyty. Rzadko jest to coś, czym trzeba się przejmować przy projektowaniu aplikacji. Jeśli domyślne kopiowanie nie odpowiada potrzebom Twojej klasy, możesz dostarczyć własną logikę kopiowania. Jeśli zdefiniujesz copy i deep copy, copy, copy i copy, deep copy będą z nich korzystać. Implementując copy i deep copy, możesz elastycznie kontrolować specyficzne dla klasy zachowanie kopiowania. Na przykład możesz obsłużyć przypadki, w których niektóre atrybuty powinny odwoływać się do współdzielić tego samego obiektu, podczas gdy inne atrybuty powinny być duplikowane jako zupełnie nowe obiekty. Argument memo przekazywany do deep copy to słownik, który zapisuje obiekty już przetworzone podczas rekurencyjnego kopiowania i zapobiega nieskończonym pętlom spowodowanym przez cykliczne referencje. W tym kodzie zmienna shallow podkreślenie copy jest utworzona poprzez płytką kopię, więc duplikowany jest tylko najwyższy poziom obiektu, a obiekty, do których odwołuje się on wewnętrznie, w tym przypadku lista children, są współdzielone z oryginalnym root podkreślenie node. W rezultacie, gdy dodasz nowy węzeł do shallow podkreślenie copy, współdzielona lista children zostaje zaktualizowana i zmiana jest również odzwierciedlona w zawartości root podkreślenie node. Z kolei zmienna deep podkreślenie copy jest tworzona poprzez głęboką kopię, więc wewnętrzna struktura jest rekurencyjnie duplikowana, tworząc drzewo całkowicie niezależne od root podkreślenie node. Dlatego nawet jeśli dodasz nowy węzeł do deep podkreślenie copy, nie wpływa to na root podkreślenie node.
Gdy złożony graf obiektów odwołuje się do siebie, cykliczne referencje deep copy używa słownika memo do śledzenia już skopiowanych obiektów i zapobiegania nieskończonym pętlom. Wewnątrz deep copy używa memo do odwoływania się do już zduplikowanych obiektów, co umożliwia bezpieczne kopiowanie nawet w obecności cykli. Podczas ręcznego wykonywania rekurencji potrzebujesz podobnego mechanizmu. Jeśli chcesz zarejestrować specjalne zachowanie kopiowania we współpracy z bibliotekami, możesz użyć standardowego modułu copyreg, aby zarejestrować sposób rekonstrukcji obiektów. Jest to przydatne dla złożonych obiektów i typów rozszerzeń w C. Za pomocą copyreg możesz dostarczyć reguły rekonstrukcji, które wpływają zarówno na pickle, jak i na deep copy. To zaawansowane A P I i w większości przypadków deep copy jest wystarczające. Istnieje kilka ważnych kwestii, aby zapewnić poprawne zachowanie podczas używania modułu copy. Poniżej wyjaśniamy typowe pułapki, na które możesz natrafić podczas tworzenia oprogramowania oraz jak ich unikać.
Wydajność.
Deep copy może pochłaniać dużo pamięci i czasu C P U, dlatego dokładnie rozważ, czy jest konieczne. Obsługa elementów, które chcesz współdzielić. Jeśli chcesz, aby niektóre atrybuty, takie jak duże pamięci podręczne, pozostały współdzielone, celowo unikaj kopiowania ich referencji w Deep Copy. Niemutowalny stan wewnętrzny. Jeśli wewnętrznie przechowujesz dane niemutowalne, kopiowanie może być zbędne. Wątki i zasoby zewnętrzne. Zasoby, których nie można kopiować, takie jak gniazda sieciowe i uchwyty plików, są albo bezcelowe do kopiowania, albo spowodują błędy, dlatego należy z założenia unikać ich kopiowania. Podczas aktualizowania złożonego obiektu konfiguracji ten przykład używa Deep Copy, aby chronić oryginalne ustawienia.
Dzięki deep copy możesz bezpiecznie tworzyć konfiguracje pochodne bez ryzyka uszkodzenia ustawień domyślnych. Jest to szczególnie przydatne w przypadku zagnieżdżonych, mutowalnych struktur, takich jak konfiguracje. Aby bezpiecznie i skutecznie korzystać z modułu copy, ważne jest, aby pamiętać o następujących praktycznych wskazówkach. Wybieraj między kopiami płytkimi a głębokimi w zależności od tego, czy zajdą zmiany i jaki będzie ich zakres. Zaimplementuj copy i deep copy w klasach niestandardowych, aby uzyskać oczekiwane zachowanie. Ponieważ kopie głębokie są kosztowne, kiedy to możliwe, ograniczaj potrzebę kopiowania już na etapie projektu. Rozważ między innymi niemutowalność i jawne metody klonowania. Przy cyklicznych referencjach skorzystaj z deep copy lub ręcznie zapewnij mechanizm podobny do memo. Projektuj w taki sposób, aby zewnętrzne zasoby, takie jak uchwyty plików i wątki, nie były kopiowane. Moduł copy jest standardowym narzędziem do duplikowania obiektów w Pythonie. Dzięki poprawnemu zrozumieniu różnic między kopiami płytkimi i głębokimi oraz wdrożeniu niestandardowego zachowania kopiowania w razie potrzeby możesz duplikować obiekty bezpiecznie i przewidywalnie. Precyzując już na etapie projektowania, czy kopiowanie jest rzeczywiście konieczne i co powinno być współdzielone, możesz uniknąć zbędnych błędów i problemów z wydajnością.
Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź U R L w opisie, aby wspomóc naukę. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, będę wdzięczny za wsparcie poprzez subskrypcję kanału.